Yo, hej, cześć, siemanko, ludziska, z tej strony Bladixy, a to jest już drugi odcinek z kamerką. Tak, dzisiaj, widzu, jest drugi odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft, w którym to odcinku będziemy kontynuować robienie mostu. Zaraz wam powiem, dlaczego jesteśmy w takim miejscu. Jesteśmy... O, jeszcze poczekajcie, ściszę sobie dźwięki z samej gry. Tak naprawdę je wyciszę po całości, żeby nam nie przeszkadzały. I teraz wam powiem, o co chodzi. Mamy zrobiony ten główny most, tak? Mamy zrobiony ten główny most i zacząłem, zacząłem po prostu nagrywać kolejny odcinek yy, przedwczoraj. No i miałem złe miejsce na dysku i mi się przerwało nagrywanie. Zmieniłem po prostu ścieżkę nagrywania tych filmów, żeby miał na dysku D, gdzie mam tam ponad czterysta giga wolnego, no i teraz bez problemu. Mamy czterysta kobla, które między, między odcinkami wykopałem, żeby po prostu nie robić tego na odcinkach, bo byłoby to po prostu za nudne dla was i żeby wam po prostu nie zanudzać. Więc jaki jest plan na ten most? Yy, identycznie jak ten. Czyli ja sobie jeszcze przyjrzę się. Na początku zrobimy sobie to ramkę, jak dookoła i jest to tak jakby co drugi, do góry, do góry. Dobra, to już jakoś ogarniemy sobie akurat. Jeśli nie zapamiętamy, to zrobimy, zrobimy sobie zrobimy sobie mm, sprawdzenie szybkie. Pyk, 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 pyk. Sobie tutaj do końca zrobimy. Dotąd. No niech będzie, ja sobie może nawet przedłużę. O, w ten sposób. W ogóle yy, mam tak czuły mikrofon na jakieś wszelkie dźwięki. W ogóle słyszycie teraz na pewno moją myszkę, jak klikam. No, wy na pewno słyszycie tą myszkę. No i po prostu mikrofon jest za bardzo czuły. I mam specjalnie inną klawiaturę do nagrywania, wziąłem tam od mamy, żeby to miało ręce i nogi. Dobra, więc zaczniemy sobie odtąd. Teraz o dwa przerwy, czyli tu, dwa przerwy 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 tu, dwa tu, tu, tutaj, raz, dwa, tutaj, raz, dwa, tutaj, raz, dwa, tutaj, tutaj, raz, dwa, tutaj, raz, dwa, tutaj, raz, dwa, tutaj i raz, dwa. Mm, dobra, to już będzie po prostu do dołu iść. Tak jakby będzie coraz to niżej, czyli musimy tak samo zacząć sobie odtąd tutaj, raz, dwa, no zróbmy od tamtej strony po prostu. Zrobimy sobie po prostu od tamtej strony i będzie idealnie. Raz, dwa, tu, raz, dwa, tu, raz, dwa, tu, raz, dwa, tu, raz, dwa, tutaj, tutaj. Nie będę wam mówić, bo już was może denerwować. Raz, dwa, tu. Dobrze, zgadza się? Zgadza się ładnie. Tutaj, tutaj i tutaj. I tutaj. Mam nadzieję, że nie jestem za daleko mikrofonu, bo patrzę na O B S a, jest na tym żółtym obszarze i powinno się wszystko, powinno się wszystko zgadzać. Więc raz, dwa, tutaj.
A nie, bo tu już dałem tak jakby. Okej, ci się wszystko ładnie zgadza. Dobra, ten bloczek nam poleciał, ale jest on nieistotny, więc od tamtej strony zaczniemy sobie robić, zaczniemy sobie robić. Ile jest? trzy minuty, a my już mamy tyle zrobione. No dobra, czyli to było dwa do... Zaraz sobie sprawdzimy jeszcze, jak dokładnie to zostało zrobione przeze mnie. To idzie do góry trzy, tak jakby po, poza tą podstawą. Poza tą podstawą tak, dwa do góry i tak jakby na ukos jeszcze. Ok. Poza, poza tym dwa do góry i na ukos jeszcze. Dwa do góry. Fajnie, gdyby to może tak właśnie zrobić sobie w ten sposób, że będziemy na górze stacjonować. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Dobra, może będę w pamięci mówił, bo się pewnie was to irytuje po prostu. A jeśli nie, to... A jeśli nie, to fajnie. Okej, raz, dwa. Jak jest jeszcze, chciałem powiedzieć w międzyczasie, jak to robię. To jest równo? Tak, to jest równo. W międzyczasie, jak to robię, chciałem też powiedzieć, że, że, że. Raz, dwa, że w międzyczasie jest robiony też odcinek, dokument po prostu, dokument o Minecrafcie. Jak to już na moim kanale się przyjął zwyczaj, także tam od, wiadomo, tego odcinka tak naprawdę zyczu jakoś tam bardziej to y, ruszyło, że robię tam jakieś te odcinki dokumentalne. Raz, dwa, no i jest zapowiedziany na grudzień, może nawet sobie wstawię w Mikołajki, czyli w moje imieniny. Wstawię ten odcineczek, raz, dwa, raz, dwa, coś tu za dużo jest chyba. Bo jest za dużo jedną. Ale dobra, nawet lepiej, nawet lepiej. Będzie nam prościej teraz, wiecie, robimy sobie tu i wtedy sobie po prostu usuniemy te klocki z tamtąd. To dajemy sobie tu już, tu już co dwa. Zróbmy sobie w ten sposób, w ten i w ten. Dobra. A tutaj gdzie jest o jedno za dużo, to po prostu zrobimy sobie tak. Fajnie, gdyby tutaj w sumie wyrównał. I tutaj robi, robimy, czekajcie, to wywalimy. Robimy. I mamy już, my już kobla nie mamy. Ej, pff, szybko to zleciało. Czekajcie, nie, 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 nie. A, bo ja tutaj zrobiłem w ten sposób, okej. Ja muszę to zrobić tutaj i tu usunąć. Tak jest, tu usuwamy i ładnie to będzie się prezentować. Tak samo tutaj rogi usuwamy.
I jest fajnie. Dobra, usuńmy może od razu, jeśli już jest plan, to usuńmy i wyrównajmy tutaj ten most do, do równego poziomu, żeby to miało ręce i nogi. A ten mościk zrobimy sobie tak jakby za, już za samym właśnie w tym miejscu, żeby sam most był już w-, y, równy po prostu. Y, jak my chcemy to zrobić? Myślę, że na razie... Czy chcemy na się... No tak, zróbmy, y, zróbmy jeszcze w ogóle o jedną niżej, żebyśmy mogli dać tu deski. Żebyśmy mogli dać tutaj ładne deski. Tak jak robiliśmy to w pozostałych przykładach. Więc tutaj, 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 tutaj o dwa. Mhm. To sobie usuwamy i teraz musimy zrobić sobie prowizoryczne schodki. Niech na razie będą to, tak, niech będą to nawet dwa, więc pyk, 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 pyk. Niech na razie będzie to coś po prostu takiego, żeby tak to wyglądało i po prostu dobrze. Żeby to wyglądało dobrze, a my kontynuujemy naszą pracę. Tutaj tak, tutaj musimy zrobić coś takiego. Usuwamy, nie, musimy usunąć to z, nie stąd po prostu. Dobra, i tu musimy rogi wywalać. Okej, spadł? Chyba spadł. Dobra, pyk, pyk, pyk. Możecie napisać w komentarzu też, co u was słychać, bo mówię, trochę ostatnio zaniedbałem ten kanał, ale naprawiłem, y, tam, gdzie były problemy po prostu z O B S-em, tam, gdzie miałem problemy z O B S-em i teraz mam tak naprawdę dobre, no po prostu mam najlepsze możliwości do nagrywania. Czy chcemy tu jeszcze niżej robić te filary? Może nie. Może nie. Może to by wystarczyło. Może niech na razie to wystarczy, no. Nie ma wyboru. Dobra, no i musimy ścinać rogi wszędzie. To sobie zetniemy z tej strony. A tu, czekajcie, bo mi się zbieganie, ja pod kontrolem chcę bieganie, a tutaj pod W przecież trzeba dwa razy przytrzymać W. No stary system, nie? Dobrze. Let's go. Mm-hmm. Usunię... Oj. No to żebym przyspieszył. Dobra, zrobimy sobie w ten sposób, że po prostu się podbuduję jedną. Usuwamy. Jest noc, więc idziemy sobie zaraz się przespać, yy, i będziemy kontynuować pracę w dniu następnym. No, parkurowiec Bremu. Chciałem jak Bremu parkurować, ale to chyba jest niemożliwe. Bo to jednak Bremu to ma skilla. No i widzę, że się ścina troszeczkę to nagrywanie. Ust- y, zmieniałem ustawienia w O B S-ie yy, i myślę, że coś to tam da. Bo zmieniałem po prostu na lepszą jakość, mam po prostu dobrego kompa, więc myślę, że nie ma w ogóle co yy, się ograniczać w tym kierunku. Co możemy odłożyć? Nic, nic nie możemy odłożyć, jedyne co, to weźmiemy sobie jedzonko. Ile my jedzenia mamy? Ja nie wiem, ja chyba w tej serii, ja chyba z dziesiąty raz mówię o tym, jak dużo jedzenia mamy. No ale spoko, nie? Po nocy pójdziemy sobie jeszcze na Mob Grindera, ponieważ tam się dzieje dużo fajnych rzeczy. Znaczy w sumie się nic nie dzieje, ale trzeba odwiedzić, tak? Miejsce, przy którym niegdyś spędziliśmy dużo czasu. Tak samo nasz, nasz lasek tutaj fajnie se funkcjo... <coughs> funkcjonuje. Proszę mi tu wejść, dzięki. Przejdziemy sobie tędy jak najszybciej. Okej. No Jezus, tylko pod górkę. Pod, gó- pod górkę se cały, cały czas robię. Coś mi, <clears throat> coś mi jakieś ziarenko mi stanęło, bo tak jak mówię, to mnie, muszę powiedzieć, że chrapie. Dobra, y, wszystko od góry fajnie. Kurczę, bele. <clears throat> O, dobra. Bo no, czemu mi spacja nie działa? No, proszę mi tego nie robić. Musimy na dół zejść. Fajnie, gdyby na dół też zrobił jakieś ładne schody, to wtedy by miało, wyglądałoby ładniej i byłoby, robiłoby większe wrażenie z daleka po prostu. Takie mam zdanie, takie, takie jest moje zdanie. Możesz, możecie napisać, co wy o tym sądzicie. Sobie zabiję świnioka. Ile jedzenia, ej! Jakby nie widziałem, że taka polanka tutaj jest z taką ilością jedzenia. Zabiję sobie jeszcze tą świnkę i fajnie to wygląda. Naprawdę fajnie się prezentują te mosty. Naprawdę bardzo fajnie się to prezentuje. I myślę, że będziemy więcej tych takich projektów robić. I co tutaj pusto? Mhm. Tam jest zombiak. Czemu on nie spływa? To jest zombiak? <coughs> Aj, widzowie, nie palcie nigdy, nie? To jest podstawa do dobrego życia. Tam ile świniaków jest? Nie wiem, czy by nie wejść tam od góry, nie zobaczyć, co się dzieje, bo coś tam, coś tam się przyszpąciło, nie tak jak powinno. Mamy dirta, mamy dirta, dobrze, nie będziemy marnować naszego kobla, który jest y, potrzebny, który jest nawet, bym powiedział, że bardzo potrzebny do budowy. No, jesteśmy na tej polance, to już sobie wejdziemy bez y, po pomocy dirta i idziemy kontynuować robienie tego mostu. Ponieważ, o, jeszcze tutaj świniok jest, to trzeba się świnioka pozbyć. Elegancko, ile mięska? dziewięć, to sobie od razu do piecyka pierdzelimy i będziemy mieli świeżutkie mięsko pieczone. Jest przejście zrobione, ale ten las tutaj duży jest. Mam jakieś sadzonki? Mam sadzoneczkę. No sobie yy, może tu, no żeby słońce ładnie tutaj był dostęp do słoneczka i Elegancko. I elegancko, dobra. Więc kolejnym naszym celem, jak mówiłem, będzie przepalenie. O, tu mamy jeszcze iron, surowce. Włóżmy sobie to do irona. A my z tymi trzydziestoma kamieniami, z, z trzydziestoma brukami, o, tak to trzeba fachowo powiedzieć. Idziemy kontynuować robienie. Ile mamy? dwanaście minut. Kurde, elegancko. Elegancko, mówię tak, chciałem, żeby odcinki trwały, tak wiecie, dwadzieścia pięć minut, coś, coś, ten deseń. I ostatni klocek musi iść tu chyba, co nie? Coś za prosto chyba, czy tak? Nie, tak, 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 tylko że to idzie po całości, wtedy będzie trochę inne, inne wrażenie robić. Dobrze, no to lecimy. Okej, jeszcze nie mam z tej, z tej yy, tak jakby mojej prawej teraz strony zrobione, ale to bez problemu, bez problemu dorobimy. Okej, okej, let's go. No i dwa i jeden i koniec. Kurde, no i dobra, most elegancko będzie wyglądać. My idziemy kopać niestety bruk. Coś, czego się obawiałem, że zabraknie mi jednak tego bruku i będzie trzeba robić najbardziej żmudną robotę w tej serii, czyli po prostu kopać. Ale idziemy, weźmiemy sobie jakieś sur-, weźmiemy sobie parę kilofów, mamy nawet dwa żelazne przy sobie, więc wystarczy. Mamy jedzonko, bierzemy sobie więcej pochodni i może wykopiemy sobie też jakieś surowce. A surowce wiadomo, że zawsze, zawsze oddają. E, dobrze, czy ja, ja miałem iść po patyki, bo widzę już w tej chwili, że nie ma, bo mamy deski przy sobie, więc zrobimy surowce. Gdzie jest węgiel? Cały, cały węgiel jest tutaj, naprawdę. Mamy dużo węgla, więc to nie jest problem akurat. Zróbmy sobie, de-, zróbmy sobie patyki, zróbmy sobie pochodnie. A ile tych pochodni? Może za fulla, yy, za fulla patyków. Oj, to sobie włożymy z powrotem. Bodajże tak tutaj. To sobie daję pod ósemeczkę i idziemy, idziemy kopać. Idziemy kopać. Tutaj też widzę, że kopane było. Już nawet nie pamiętam, kiedy to kopałem tutaj, nie? W tym, w tym akurat miejscu. Więc dobrze, ja się nawet może jeszcze napiję takiego soczku eleganckiego. O, bo mnie suszy. O, od razu chce się nagrywać. No dobra, no może do nagrywania, do y, momentu, kiedy trzeba rzeczywiście mówić dużo, nie powinno się pić słodkich rzeczy, ale spokojnie, spokojnie, jest wszystko dobrze, tak? Nie działa mi co. Jezu, ile tego jest? Tak jakoś, jakoś głęboko się wydaje. Ale dobrze, bo to jest tam na poziom zero. Schodzimy teraz sobie na poziom zero. I myślę, że na tym poziomie na pewno znajdziemy jakieś fajne itemki. Ok, widzę, że <laughs> niski poziom baterii. Niech to... O!
Teraz widzę, bo miałem wyłączoną kamerkę na telefonie i nie widziałem siebie, ale teraz widzę. I już widzę, jak jestem bardzo ulany. Tak, dobra, idźmy może w drugą, w drugą stronę, czekajcie. My idziemy sobie, idziemy sobie odtąd. O, tu już kopałem, no to teraz trzeba, no tu iść, tak? Trzeba tu iść, więc zaczynamy najnudniejszy element, jaki tylko można sobie... Co to mi przyszło? Jakieś powiadomienia, kurczę. Ja tu nagrywki mam, to nie jest od tego, to nie ma, nie ma co przerywać. O, redstone, lapis dla żuli. Bierzemy, kopiemy. Ej, dużo surowców na początek. Fajnie. Idziemy dalej. Pochodnie zaraz będzie trzeba postawić, żeby się tutaj nie zaskoczyć. Myślę, że będziemy po prostu na ziemi te pochodnie stawiać. Nie będziemy ich dawać na ścianach, tylko po prostu na podłodze, na kamieniu. Yy, no w sumie kamień jest dookoła, więc żem, żem teraz naprawdę nieźle to powiedział. Yy, kopu, kopu. I oczywiście nie ma o czym mówić. A tak nie lubię, gdy jest na nagraniu cisza, bo to jest po prostu oznaka, że jest... Yy, o, odznaka. Oznaka, że jest nudno. A nie lubię, żeby było nudno na moich odcinkach, tak? Napiszcie w komentarzu, czy kontynuacja, czy kontynuacja takich oczywiście serii ze starego Minecrafta jest fajna, bo jest zapowiadana w, y, seria z New Horizons, czyli z modyfikacji na wersję jeden siedem, która jest bardzo, ale to bardzo rozbudowana i będzie, byśmy ją razem na odcinkach poznawali. I byśmy... Yy, na pewno, na pewno to ma swój klimat, powiem tak, na pewno to ma swój klimat, który fajnie by, fajnie by po prostu wyglądało i fajnie by się to oglądało. To na pewno tak, więc New Horizons, modyfikacja na wersji jeden siedem będzie. To nie podlega żadnej, mówiłem, że chcę tutaj, o, to nie podlega w ogóle żadnej tutaj negocjacji. No węgiel sobie weźmiemy, bo węgiel to jednak wiecie, węgiel. Ty właśnie my się nie przekopiemy zaraz może, nie no dobra, przesadziłem, bo to jest poziom zero. Bo wiecie, myślałem, że jesteśmy w takiej górze, że mimo tego, że jestem bardzo nisko, to się, wiecie, tutaj był dirt, że się wykopiemy gdzieś zaraz na zewnątrz. To byłoby dziwne. To byłoby bardzo dziwne. No to wygląda <laughs> mocno creepy, nie? To zobaczcie, przecież czekajcie pod y, F jeden, przecież to jest scena jak z jakiegoś horroru, nie? To jest scena jak z jakiegoś typowego horroru. No ma nie Herobrine teraz za ścianą się tego wyłania. Mocne, mocne, naprawdę mocne. No i dobra, może jakieś krzesiwo. <laughs> No krzesiwo nam potrzebne nie jest. Ale czekaj, tu był jeszcze redstone. Na razie redstone nam nie jest potrzebny i to nie ma chyba nawet co tego kryć, że redstone nam się na razie w ogóle, ale to w ogóle nie przyda. Bardziej mnie interesuje, ile mamy kobla. Dwa staki, okej, dwa staki myślę, że już nawet na ten moment wystarczą, jeśli chodzi o skończenie naszego mostu. Ale my kopiemy dalej i dokopiemy sobie może do końca tego kilofa, albo do tego, jak jakieś diamenty znajdziemy czy coś i pójdziemy skończyć nasz most. Okej, idziemy kopać dalej.
O, a miałem też taki pomysł, żeby zrobić Q and A, bo Q and A ostatnio to był chyba z trzy lata temu na tym kanale. I też chciałem powrócić do tematu związanego z, z dokumentalnymi odcinkami o Minecrafcie. Because, because, yy, because jest taki nagrany. Jest owy nagrany. Czekajcie, czy tu możemy w tą stronę iść. Mam przygotowany już jeden Minecraft doku-, odcinek Minecraftowy dokumentalny. Tematu nie będę zdradzać obecnie, żeby była jakaś tam tajemnica, żeby było jakaś, e, jakiekolwiek zaciekawienie, bo jest to fajnie zrobione. Odcinek został tak naprawdę zrobiony i skończony tydzień temu. I teraz zaczynam już pracować nad kolejnym. Tak, zaczynam pracować już nad kolejnym, yy, żeby wiadomo, cały czas napędzać i cały czas próbować wybić ten kanał. No bo wiadomo, Minecraft by Zyczu osiągnął sukces. Tutaj nie ma w ogóle co mówić, że film osio-, yy, osiągnął, nie osiągnął sukcesu, bo osiągnął i to horrendalny sukces. sto tysięcy wyświetleń jak na taki kanał to jest ogrom. A w ogóle na taki większy kanał te sto tysięcy to jest dużo tak naprawdę. Więc to w ogóle ja muszę wam jakoś, nie wiem jaką podziękować. Półtora tysiąca subów. Nie wiem, czy ja w ogóle zasłużyłem na to. Okej, zabudujemy sobie po całości. Mamy w tej chwili już trzy staki. Mamy trzy staki, mamy żelazo, mamy redstone znowu. Dużo redstone jest w ogóle na tych starszych wersjach, nie wiem, o co chodzi. Okej, idziemy kopać dalej. Nie ma żadnych diamentów na razie. Nie ma żadnych diamentów. Ale może zaraz coś nam się wyłoni. Zaraz może nam coś się wyłoni i będziemy mieli nasze diamenty. I okej, chwila, chwila, chwila. Fajnie. Pochodnia, lecimy dalej. Lecimy dalej. Redstone, pyk, pyk, pyk. No nie, redstone'u nie będę, bo no bez przesady mechanizmów nie będziemy żadnych tutaj robić na tym save'ie, chyba że już naprawdę nam odbije i będzie nam się nudzić, ale zawsze projekty się znajdą, więc uważam, że nawet nie ma opcji, że będzie czas taki. Okej, mamy tu lawę. Okej, mamy też lawę. Czy na górze jest też lawa? Za, za tym będzie lawa chyba, tak. Dobra. Dobra, to już zostawmy sobie też żelazo, żeśmy się nie swajcyli. A my, może to jest idealny moment, żeby w tym eleganckim akompaniamencie muzyki minecraftowych wrócić sobie do naszej bazy. Dobra, już klimacik narobiony, F jeden nadal zostaje, a my wracamy. Okej, już jesteśmy. Nie, dobra, to jest przesada, nie? Na tych starych wersjach z tą mgłą to jest w ogóle inne uniwersum. Ale fajne, naprawdę fajne. I tam Herobrine, nie? I koniec, koniec, koniec challenge'u. Koniec challenge'u.
Ile mamy? dwadzieścia minut. No spokojnie wyjdziemy. Może jeszcze most pójdziemy. Pójdziemy skończyć. Yy, którą mamy godzinę? Jak ja to nagrywam, to jest która? Ło, osiemnasta dwadzieścia cztery. Holender, jasny. Zaraz będzie trzeba się chwilkę pouczyć na jutro, bo jest troszkę nauki. Yy, dobra, idziemy sobie schodami, no i jeszcze kolejne drabi-, idziemy oczywiście drabiną, nie schodami. Teraz idziemy schodami, o. I już widzę, że chwilka jesteśmy w naszej bazie i możemy iść odnieść itemy. Dobra, picie tego soku nie było dobrym pomysłem, bo mi się teraz dosłownie klei. W gardle mi się klei i mi się gorzej mówi. No ale okej. Dobra, F jeden, myślę, że możemy już wrócić na... Czekajcie, jakie D P I mi wywaliło? O, dobra, na najniższe, jakie jest na myszce. A my co? Surowce. Odkładamy krzem. No dobra, zaliczamy, zaliczamy. Redstone. Redstone na cztery staki mamy, nie? Przyda nam się, na pewno, na pewno nam się przyda. Ten redstone. Yy, Okej. Czemu mi... No mi D nie działa. Znaczy no teraz działa, ale tak jakby chciała, nie mogło. Budulec. Odłożymy sobie te itemki. Te bloki, których nie będziemy używać. Ym, ustawimy sobie to w ten sposób. Do innych damy sobie pochodnie. A, na przepalenie idzie, ok, idzie żelazo. A my idziemy sobie teraz na górę. Y, jest noc w ogóle, ok, tego nie widziałem. Jest noc, idziemy sobie, idziemy sobie skończyć nasz mościk. Nasz mościk idziemy skończyć. Yy, idziemy skończyć nasz most i będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku musimy sprawdzić, co się dzieje z mob grinderem, bo tam ewidentnie nie spadają moby i nie, nie za bardzo obecnie wiem, czym to jest spowodowane, tak jakby. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, tu widzę, że będzie trzeba robić yy, tak, tak, tak. No teraz bloków to nam nie może zabraknąć tak naprawdę. Nie ma opcji, że nam bloków zab- zabraknie. Tak, tak, tak. To źle robię. Ja nie, nie, nie ten blok usuwam. Jak ja robię tak, to muszę to usunąć. Dwa tu i tak, to muszę. I ja... Bo ja tego nie wywalam. Mocno, mocno, naprawdę mocno się rzeczy dzieją, nie? Mówię, z Bladix, z Bladixem ja zawsze śmieję się na odcinkach, bo coś się widzicie, tu się dzieje, tu felik jakiś, tutaj nie wiem w ogóle, co się dzieje. Jest lak mózgu totalny i patrz, usuwam to, no i jest dobrze. No i teraz jest dobrze zrobione. Aż się wody napiję, mam wodę jakąś. Czekajcie, o, jest woda, Aquazdrój. Oczywiście piszcie na maila Aquazdrój, jak chcecie ze mną współpracę w takim rozwojowym kanale.
Takim rozwojowym kanałem oczywiście. Yy, więc okej. Pyk, pyk. Usuwamy to, usuwamy to i usuwamy to. Git. Ładnie. Yy, czy wystarczy stack na to? Wątpię. Wątpię, raczej jest to niemożliwe, że styknie na to jeden stack. Tutaj, tutaj. Usuwamy to, usuwamy te narożne tak jakby i jest bajlando. A tutaj za to musimy zrobić tak, musimy zrobić tak i musimy zrobić tak i tak. A za to musimy zrobić co innego, musimy zrobić tak i tak i musimy usunąć to i to. Ok, jest elegancko usunięte. Musimy teraz, aha, bo tu jeszcze nie skończone jest, bo mi zabrakło. Dobrze, no to zróbmy sobie go tak. Czekajcie, dokąd my musimy to zrobić? E, dokąd musimy to zrobić? No dobra, no tak dotąd i może tutaj zrobimy takie obniżenie, tak jakby. Okej, może tu damy tak. Okej, tu się ledwo da przejść, ja bym może jednak tego klocka wywalił i to wtedy będzie się łączyć, okej. Może taki, może powiedzieć, że taki sposób można jak najbardziej zastosować. Dobra, usuwamy tu, usuwamy tu i cyk, elegancko. Dziwnie to wygląda. Yy, róg muszę ściąć, okej. Od razu lepiej. Od razu, no kurczę, no teraz to ma taki, taki swój styl. Dużo mi jeszcze tego zostało? No troszeczkę muszę teraz tutaj skoczyć. Tutaj, tutaj. Tniemy rogi. Tniemy rogi i jest bailando. Tak samo tniemy tutaj nasze rogi i jest elegancko. I już zaraz końcóweczka. Kurde, jak to zleciało ładnie. Szybko i ładnie poszło, mógłbym tak powiedzieć, ale to jest wszystko. No i elegancko, bo dobrze, wiecie co? Jak tematycznie z mostem, to i na moście trzeba skończyć, więc dziękuję widzu ci za obecność w dzisiejszym materiale. Zostaw suba z dzwonkiem, lajka, żebym wiedział, że chcesz więcej tego typu materiałów. A jeśli masz pomysły, pisz w komentarzu. A ja cię żegnam, no i cześć.